Cieszę się również z tego powodu, myślę, że Państwo także, że mamy oto w Bydgoszczy wielką kolejną sportową imprezę, której sprawcą rzeczywiście jest pan Mróz. To dzięki jego propozycji yy, i uzgodnionym przez nas wspólnie warunkom ta impreza będzie w Bydgoszczy się odbywała.
Państwa, jesteśmy teraz w fazie dogadywania się z wielką telewizją światową Al Jazeera. Wiadomo, jaki to będzie wydźwięk, jak dojdzie do tego, a sądzę, że dojdzie, bo dzisiaj niedawno rozmawiałem właśnie z dyrektorem Al Jazeera i najprawdopodobniej dojdzie do tego, że będzie tutaj transmisja na żywo stąd, będzie, będą mieli swoje studio, a wiemy, że i wtedy Bydgoszcz zaistnieje na całym świecie, bo jak trzeba powiedzieć, telewizja Al Jazeera ma zasięg sto, oglądalność sto sześćdziesiąt dziewięć milionów ludzi, także uważam, że to jest bardzo, bardzo duży zasięg, największa telewizja świata.
Sprzedaż biletów przewidujemy do szóstego sierpnia. Poza internetem również można je nabyć w punktach sprzedaży firmy Kup Bilet. Punktami sprzedaży w Bydgoszczy jest to um, punkt ruchu przy ulicy Dworcowej dziewięćdziesiąt cztery oraz przy ulicy Fordońskiej sto czterdzieści jeden, jak również w hali Łuczniczka. Bilety można nabyć w administracji od poniedziałku do piątku w godzinach od dziesiątej do osiemnastej. Ja może bym przypomniała jeszcze Państwu terminarz rozgrywek tegorocznego memoriału. Zaczynamy w piątek dwudziestego sierpnia meczem o godzinie osiemnastej Brazylia-Czechy, a o dwudziestej piętnaście Polska-Bułgaria. W sobotę dwudziestego pierwszego sierpnia o godzinie dwunastej trzydzieści zagra Bułgaria z Brazylią, a o kwadrans przed trzecią Polska z Czechami. Natomiast w niedzielę o godzinie dwunastej trzydzieści Czechy-Bułgaria oraz kwadrans przed piętnastą Polska-Brazylia.